Secret Service. Starsi gracze pamiętają, młodzi może troszkę mniej, gdzieś tam widzieli na półeczkach, czy tam w internecie. Co to jest? Otóż jest to reedycja bardzo popularnego czasopisma, które powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Reedycja została wykonana przez firmę Retronics. Dziś pokażę Wam, o co tu chodzi, jak to wygląda, co jest w środku. Oczywiście tak, żeby nie zdradzić też wszystkiego. Zapraszam na ten krótki film. Jeszcze tutaj, drodzy Państwo, taka uwaga, żeby nie wprowadzać w błąd. Tutaj podpisy Archona, dajmy na to, czy Rysława, Pegaza. No to to nie znajduje się oryginalnie na tych okładkach. To są po prostu podpisy, które, które dostałem na Retrosferze, ostatniej w brzegu i do rozlosowania dla widzów kanału Gringo Słynny YouTuber. Dobra, także tego nie ma, żeby było jasne, nie? Lecimy. Co tu znajdziemy? A więc standardowo rozmowy, solucje, zapowiedzi, ciekawostki. Pięknie wykonano na nowo screeny wszystkie. Powiem Wam, że osobiście rozmawiałem z panem Waldemarem Nowakiem na Retrosferze. Zapewniał mnie, że każdy z tych screenów jest wykonany ponownie. No i rzeczywiście jest różnica w porównaniu do tamtych w oryginalnym piśmie z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. No i tak, lecimy tutaj, żeby wszystkiego nie pokazywać. Pamiętacie, jak to było, jak oglądaliśmy kiedyś sobie takie obrazki i każdy z nas wyobrażał sobie to w ruchu? No to była rewelacja. Nie każdego było stać na C sześćdziesiąt cztery czy na Amigę, jak i tym nie bardziej już, no nie mówię o jakimś pececie trzy osiem sześć, cztery osiem sześć i tak dalej. No dobra, no niesamowity sentyment mam do tego czasopisma. Przeczytałem go w dwie godziny, dwie i pół w sumie. No i mega, mega, mega nostalgia. Także patrzcie, krótkie opisy, jak przejść grę. Przypominam, że wtedy internetu nie było. No i stąd taki też gorący jakby towar, czyli triki, tips and tricks. Ja pamiętam, jak miałem, zobaczcie sobie, dajmy na to, no nie wiem, do Lemmingów. Otwierałem najnowsze czasopisma z nadzieją na to, że będą jakieś tutaj triki do mm, kody po prostu, cheaty, no tak to trzeba nazywać, do moich ulubionych gier. Dajmy na to, popatrzcie, grałem w SimCity i od razu leciałem, czy jest coś na S, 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 S. Dobra, jest coś, nie? No i jak się człowiek cieszył, no bo to było takie jedyne źródło informacji.
Nie było takich recenzji YouTube'owych i innych, no wiadomo, nie? Chociaż młodsi mogą tego nie kojarzyć, jak to możliwe, żeby tego nie było, no ale tak było, że tego nie było. No i na przykład recenzja gry tutaj M jeden Tank Platoon. No i co? Mamy tutaj bardzo dużo informacji ogólnie o czołgach, nie? No i co jedynie mnie na minus tutaj z tym czasopismem, z tej reedycji, no to reklama, no reklamą jakąś tutaj wrzucili, nie podoba mi się to. No ale wiadomo, kapitalizm, taki jest ten rynek i tak możemy taką malutką reklamę przeboleć. Indiana Jones and the Fate of Atlantis. Patrzcie, te screeny, ręcznie malowana grafika. To było cudo. Lecimy dalej. Nadal Indiana Jones. No i taki system oceniania, zobaczcie jaki był. Napis po prostu na co to wyszło. Tutaj w nawiasie widzicie jeszcze Sound Blaster, czyli karta muzyczna taka dostępna, no też tylko dla tych bogatszych na początek. Krótki komentarz i nie było oceny, tylko oko i ucho, a więc grafika i dźwięk. Indianapolis. Billy Beamish. I zobaczcie, <laughs> to jest ciekawe. Tutaj jakieś informacje o Sierra. Bardzo słynne studio wtedy. Patrzcie, wtedy to, hmm, jakby to określić, można było pisać i mówić więcej. Zobaczcie. Gordon, zestresowany ojciec. Dzieci zrobił chyba przypadkiem. No i tak to było, no nie było jakichś takich... Nie chcę tutaj wchodzić w politykę, ale wiecie o co chodzi, nie? No i Another World. Ojejku, jejku. Another World. Mapy. Pamiętacie? Eric Chahi. Cudo. Cudo. Moonstone. Jedna z lepszych ogólnie dla mnie gier. No tutaj troszeczkę recenzenci. W sumie to kto? Brunner niezbyt tutaj dobrze się <laughs> wypowiedział o tej grze. Dla mnie jedna z najlepszych. Gunship. Co dalej? No tu były takie początki też tego charakterystycznego humoru, który dopiero się kształtował na łamach Secret Service'u. Japończycy też potrafią. No i tutaj jest opis do gry i powiem wam kiedyś, to jest gra strategiczna, że nie miałem ochoty tego czytać. W ogóle nic nie rozumiałem z tego, co tutaj w ogóle gadają. No ale teraz przeczytałem od deski do deski, ponieważ lubię Japonię, a dużo tutaj zawartych było historycznych faktów.
Następnie też strategia i tutaj zaraz do tego dojdziemy. Przecieki, bardzo charakterystyczny też dział na te czasy Secret Service. Pamiętajcie, że to wszystko się dopiero rozwijało. No i tutaj mamy taki bardzo, bardzo fajny artykuł Pegazowe Bajania. Pan Waldemar Nowak, czyli Pegazas. Świetny człowiek. Pozdrawiam serdecznie. Jednym, jeden z redaktorów naczelnych ówczesnego Secret Service, to znaczy się wtedy jeszcze nie był. On dochodził do wszystkiego i fajnie to świetnie opisuje, co i jak, nie? No ale nie będę wam tego pokazywał, jak będziecie mieli ochotę, to sobie kupicie i poczytacie. To też jest jego grafika. Przy okazji jest tu sporo stron na ten temat. Ciekawe informacje, jeszcze takie no ze Stanów z P R L-u, nie? Dosyć, dosyć dużo można się dowiedzieć. Oj, przepraszam, jedną ręką to tak nie, niezbyt mi to wygodnie idzie. I tutaj kon-, komiks Śledzia. Śledzia każdy tutaj kojarzy, czytelnik Secret Serv-, Service. Nie będę go też wam pokazywał, bo nie o to tutaj chodzi. E, ogólnie, no i ostatnia strona. Drodzy widzowie, zapytacie teraz pewnie, czy warto. Otóż warto. czterdzieści dziewięć złotych. Czy to jest dużo, czy mało, to już sami sobie ocencie. Dla mnie niesamowita nostalgia, sentyment. Papier kredowy. Rewelacja bez porównania do tego, co było kiedyś. Na ich stronie znajdziecie również inne reedycje czasopism takich jak Top Secret, Bajtek i wiele innych, a także oryginalne gry, oczywiście działające na starych sprzętach. Ja dziękuję za dzisiaj, a w następnym odcinku Kiedyś to było przyjrzymy się Skyrimowi, tej oto pięknej wersji. Już nie mogę się doczekać, Was zapraszam. Do zobaczenia. Cześć!
それ one, two, three であなたのもとへ。いつかは私もあなたと共に one, two, three のリズムで来てね。いつも。